Widzowie, dzisiaj ze mną Fabian, gramy na boisku, niestety nikogo innego nie ma. Fabian postoi na bramce, ocenicie jego formę, bo ostatnio widzieliście go bardzo dawno temu. No i zobaczycie, czy Fabian umie bronić.
Siema widzowie, ogółem się nie przywitałem, bo tam Janek coś gadał. Ale siema, sorry, że mnie długo ostatnio nie byłem, ale byłem chory.
Podaj, podaj.
O kurde.
O matko.
Ale Janek, co to ma być? Forma chyba zniknęła.
No, teraz wiesz, są ferie. Jest przerwa od wszystkiego. Treningi są, ale miałem długą przerwę ostatnio, więc wiesz, no, więc podaj. Więc
Ja też miałem długą przerwę. To dłuższą niż ty. Pewnie. Mogę się założyć.
Nie, z woleja z poprzeczka. Aj, to by były ciasteczka.
Niby coś tam gramy na WF-ie, ale to jednak to nie to samo.
No. Czy teraz są ferie, jest przerwa. No. Teraz ci walę. Sorry widzowie, ale jestem ostatnio bez formy i tyle. Z pierwszej.
No. Dlatego tak ci podałem.
Czekaj.
No muszę się rozgrzeć, ja formy nie mam.
To się rzucaj.
Muszę się rzucić przez tydzień. No, o,
Ała. Kompletnie bez formy. A, wiesz, co to jest tak źle kopnąć z woleja?
No trochę.
No to teraz tak kopnąłem właśnie w ten słupek, ała.
Aha.